W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jezus jest tu. Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Pan jest wśród nas. Pan jest wśród nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas. Bóg kocha nas. Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas. Bóg kocha nas.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kiedy ci smutno i nic nie wychodzi, mów amen, jak Maryja, amen, jak Maryja, amen. Widocznie Bóg tak chce. Tak jak Maryja, wypełniaj wolę Boga i zabierz tam swój uśmiech i serce, gdzie często płyną łzy. Tak jak Maryja, wypełniaj wolę Boga i zabierz tam swój uśmiech i serce, gdzie często płyną łzy.
Kiedy twą duszę ogarnia szczęście, mów amen, jak Maryja, amen, jak Maryja, amen. Widocznie Bóg tak chce. Tak jak Maryja, wypełniaj wolę Boga i zabierz tam swój uśmiech i serce, gdzie często płyną łzy. Tak jak Maryja, wypełniaj wolę Boga i zabierz tam swój uśmiech i serce, gdzie często płyną łzy.
Modlitwa do Anioła Stróża. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga.